Psalm dwudziesty siódmy, werset trzeci i piąty. Oto dzieci są darem Pana, podarunkiem jest owoc łona. Błogo jest mężowi, który napełnił nimi swój kołczan. I e, dzieci są darem od Pana, podarunkiem jest owoc łona. <clears throat> I my, kiedy patrzymy na siebie jako na dzieci Boga, potrzebujemy zrozumieć, że On ma i patrzy na nas jako na dar. Każdy, kto tutaj siedzi i kto jest, jest dzieckiem. Ma nad sobą kogoś, kto go zrodził i stworzył. Ale o tym później. <laughs> I kiedy mówimy dzisiaj, wracając do tych dzieci ziemskich, których jest troszeczkę dzisiaj, dzięki Bogu, na, na tej sali, wszystkie dzieci, które Bóg nam dał jako rodzicom, są darem od Pana. My byliśmy kiedyś darem dla swoich własnych rodziców. Możemy tego nie wiedzieć, mogły się losy potoczyć inaczej, mogło nie być zgody w rodzinie, z jakiego powodu za chwilę o tym powiem, ale tak czy inaczej nie tak było od początku. Od początku było tak, że dziecko jest wspaniałym darem i błogosławieństwem i cudem Bożym dla każdego rodzica. I e, to jest więcej niż tylko dziecko i rodzic. W pierwszej Księdze Rodzaju jest napisane tak, pierwsza Księga Rodzaju dwadzieścia sześć, przeczytam parę wersetów, które przybliżą nam Boży sposób patrzenia na nas, jako na dzieci, ale w ogóle na rodzinę. I to, co się, co Bóg dla nas ma. <clears throat> Więc wiemy, że na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. I potem w pierwszej księdze Biblii, do której zachęcam, żeby przeczytać, jest jak Bóg stworzył później niebo, później stworzył e, słońce, gwiazdy, rośliny, zwierzęta, ale na końcu zrobił coś szczególnego, bo przypieczętował stworzenie tym, dlaczego w ogóle on tą ziemię stworzył i dla kogo. I tam jest napisane w wersecie dwudziestym szóstym, potem rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na obraz nasz, podobnego do nas i niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem niebios i nad bydłem, i nad całą ziemią, i nad wszelkim płazem pełzającym po ziemi. I stworzył Bóg człowieka na swój obraz. Na obraz Boga stworzył go. Jako mężczyznę i kobietę stworzył ich. I pobłogosławił im Bóg i rzekł do nich, rozmnażajcie się i rozradzajcie i napełniajcie ziemię i czyńcie ją sobie poddaną. <clears throat> Rodzina to jest Boży pomysł. Rodzina to jest święty Boży pomysł. Każdy z nas znalazł się na tej ziemi, rodząc się w rodzinie. Rodząc się y, fizycznie z mamy i taty. I Bóg, zamysł Boży doświadczenia rodziny jest zupełnie inny niż możemy my mieć za sobą lub widzieć te, to, co jest na ziemi. Ale wielu z nas ma też to doświadczenie tego prawdziwego pomysłu, czyli ma przywilej, miało przywilej zrodzić się w rodzinach kochających, niezależnie od wszystkiego, czy są lepsi rodzice, czy są y, błędów więcej, czy mniej zrobią. To jest naturalnym prawem i pomysłem Bożym, że dzieci kochają swoich rodziców ponad wszystko, a rodzice jednak kochają swoje dzieci i często te błędy robią z miłości, nie rozumiejąc może wychowania, ale Bóg pomaga uczyć się tego. Więc widzicie, rodzina to jest wspaniały Boży plan i miłość w rodzinie, i bezpieczeństwo w rodzinie, i rodzina jako bezpieczeństwo i takie miejsce wychowania, taka arka Noego jest e, absolutnie Bożym zamysłem. I Bóg ma dla każdego człowieka, który wyciągnie rękę po pomoc, żeby uczyć się od Boga, jak wychować swoje dzieci i jak budować rodzinę, ma bardzo dużo dobrych pomysłów i bardzo dużo mocy, żeby to pomóc to zrobić. Natomiast na co się stało, że nie jest do końca tak, jakbyśmy chcieli. Pragniemy czasem y, budować, pragniemy już świętego spokoju, pragniemy takiej tej pełnej miłości i czasem nie dosięgamy. Bo jest taki ktoś, kto jest wrogiem Boga i mówimy o szatanie. To już też jest na pierwszej, w pierwszej księdze Mojżeszowej, że on po prostu ten dobry pomysł zepsuł. Na początku e, zepsuł to, różniąc mężczyznę i kobietę, wprowadzając już e, rozłam, gdzie zaczęli sobie mówić, kto to jest winny tego, że kto to, to zjadł ten owoc drzewa poznania dobra i zła. Poróżnił mężczyznę i kobietę jako ludzi, którzy, których Bóg stworzył jako jedno. A potem, kiedy zrodziły się dzieci, wróg poróżnił dzieci. Myślę, że wszyscy, niezależnie od tego, jak bardzo znają dobrze Biblię, to słyszeli historię o Kainie, który zabił Abla. Więc to poróżnienie przyszło do rodzin. Dlaczego? Dlatego, że potrzebujemy sobie wszyscy zdać sprawę, że na ziemi działa w niewidzialnej rzeczywistości ktoś, kto bardzo nienawidzi tych pięknych rzeczy, które stworzył dla człowieka Bóg.
I to jest szatan lub diabeł, jedna i ta sama osoba, tak się nazywa w Biblii. I jeżeli chcemy tego uniknąć, my mamy szansę i mamy taką możliwość i mamy taki przywilej nie dać się temu. My możemy wybierać i to jest taka dobra nowina. Ale jest taka bardzo dobra Boża obietnica, którą Bóg dał. Którą Bóg dał każdemu człowiekowi. Wbrew pozorom, mimo zła, jakie dzieje się na świecie, Bóg nie zostawił ludzi bez ratunku i Bóg nie zostawił ludzi bez żadnych narzędzi i pomocy, aby naprawić i odbudować to, co zostało zniszczone w każdej rodzinie. Jest jedna z najwspanialszych Bożych obietnic, które chciałam dzisiaj przeczytać w taki sposób, aby to stało się rzeczywistością u każdego, kto tu siedzi. Ta obietnica jest w Księdze Malachiasza trzy dwadzieścia trzy i cztery. Prorok Malachiasz powiedział: oto ja poślę wam proroka Eliasza, zanim przyjdzie wielki i straszny dzień Pana, i on zwróci serca ojców ku synom, a synów, serca synów ku ojcom. I wraz z przyjściem Jezusa Chrystusa, wyjaśnię króciutko, kim jest ten prorok i jak to wygląda. Kiedy przyszedł Jezus Chrystus, to On przyniósł Ducha Świętego, chodził w Duchu Świętym i czynił cuda i również jednał ludzi. Zmieniał to zło, które jest w sercach ludzi i odbudowywał wszystko, co zostało zniszczone przez złodzieja, nazwijmy go wprost, bo nic nie stworzył, wszystko ukradł. I Jezus Chrystus, kiedy odchodził, powiedział: nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. I kiedy indziej może będzie okazja, lub proszę sobie poczytać w Dziejach Apostolskich, że został zesłany Duch Święty. Dał obietnicę Ducha Świętego. I tym, który zmienia ludzkie serca, i tym, który zwraca na nowo serca ojców ku synom, tym, który sprawia, że ludzie są gotowi sobie przebaczyć, tym, który sprawia, że można zacząć inaczej budować, jest nikt inny jak Duch Święty i jest On dostępny na tej ziemi. Jest cały czas do dyspozycji, ponieważ nazwany jest przez Jezusa, jak ja odejdę, powiedział Jezus, nie martwcie się, nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Nawet lepiej, jak ja odejdę, bo poślę wam pocieszyciela i on wam wszystko przypomni, pomoże i wszystkiego was nauczy.
I kiedy <clears throat> mamy, nie będę bardzo długo mówić o samej roli w ogóle, yy, kim jest Duch Święty. Zachęcam naprawdę każdego do czytania Biblii. Można zacząć od Dziejów Apostolskich, a najwa- najwięcej o Duchu Świętym jest w Ewangelii Jana. Jak ktoś chce od razu. Zachęcam, dlatego że On jest niezależnie od tego, czy go znamy, czy go nie znamy, czy wiedzieliśmy, czy nie. On czeka, żeby pomagać każdemu człowiekowi, ponieważ wykonuje wolę Ojca, aby odbudować to, co zostało zniszczone. I kiedy stoimy jako dzieci Boże, to my nie uciekniemy nigdy, czy mamy lat pięćdziesiąt, czy mamy wzrost dwa metry i, i sto pięćdziesiąt kilo wagi, czy jesteśmy mali jeszcze, mamy pięć lat. Wszyscy jesteśmy dziećmi czyimiś. I Ojciec posyła swojego ducha, abyśmy korzystali, zwrócili się do Niego i zaprosili Go, aby nam pomagał odbudować to, co jest zniszczone. Zapewniam was, że ktokolwiek Go zna, nie zna, ale jak zawoła, zobaczy owoce, że ktoś Go słyszy i zobaczy, że jest ktoś, kto wiedział, o co prosiłem i pomógł. Dlatego, że są rzeczy, które mówimy do Boga i zachęcam do tego każdego ateistę, każdego, kto nie wierzy, że jest potężny Bóg, każdego, kto nawet nie wierzy, że jest dobry Bóg, żeby sprawdzić Go. Bo dokładnie w tej samej księdze jest napisane: sprawdźcie mnie. Bóg powiedział, że można Go testować. Są rzeczy w życiu nas i były życie, rzeczy w życiu moim, które tylko ja wiedziałam, co powiedziałam i o co poprosiłam Boga. I wiedziałam, że jeżeli by Go nie było, to by było niemożliwe, że On wysłuchał dokładnie tak, jak prosiłam. I każdy z nas wie, że nikomu nie mówiliśmy tego, tylko Jemu, a On odpowiedział. I On dał zrozumienie. Czasem po miesiącach, czasem po latach, ale On słyszał to. Bóg słyszał moje osobiste prośby, kiedy byłam dzieckiem, kiedy wołałam o swoją rodzinę, żeby nie była tak y, zepsuta, czy, jak udało się diabłu zepsuć moją. I Bóg mnie wysłuchał. Dlatego, że jest Duch Święty, który jest gotów budować rodziny i ja w tej chwili modlę się o każdą osobę i o każdą rodzinę, aby modlę się do Ciebie, Ojcze, aby Duch Święty zstąpił i stał się częścią każdej rodziny, aby odbudować to, co zostało zniszczone. Aby każdy, wychodząc stąd, doświadczył na swoich drogach życiowych, że jesteś żywy i że jesteś mocnym Bogiem i że jesteś w stanie zniszczyć wszystkie dzieła diabła.
Niech serca dzieci zwrócą się do rodziców, a serca rodziców niech zwrócą się do dzieci. I niech całe zniszczenie w tych sercach znika w imieniu Jezusa Chrystusa. I każdy zobaczy, że warto. Że warto. I <clears throat> pamiętajcie jedno, że ktokolwiek się zwraca od Boga, do Boga, czasem łatwiej nam jest zwrócić się o uzdrowienie, czasem łatwiej zwrócić się nam o to, żeby pomógł w jakiejś sytuacji życiowej. Absolutnie możemy zaprosić Jezusa i Ducha Świętego do tego, aby budował nasze rodziny, ratował je, scalał i napełniał miłością. I tego wszystkim życzę Dzień Dziecka. Doświadczajcie. Doświadczajcie. To piękno Bożego pomysłu jest naprawdę możliwe, a najbardziej możliwe jest, <clears throat> kiedy naprawimy jeszcze jedną rzecz, którą zniszczył ów wcześniej wspomniany wróg. Najpierw zniszczył pierwszą rodzinę. I dlatego my potem, konsekwencją tego jest to, że nie umiemy czasem przenieść to na własne dzieci lub nie umiemy przenieść to na własne małżeństwa. Ale jest najsilniejsza broń i to jest między innymi związane z chrztem, który zaraz będziemy oglądać. To, że wróg zniszczył relację z naszym pierwszym ojcem duchowym. Napisane jest, potem rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na nasz obraz podobnego do nas. Wszyscy jak tu siedzimy, czy wiemy w to, czy nie wiemy, czy wierzymy w to, czy nie wierzymy, jesteśmy uczynieni na obraz swojego Ojca. Jest w nim fizycznie i w duchu <laughs> D N A Stwórcy. Jedni są bardziej świadomi, drudzy mniej. Jedni są bliżej Boga, drudzy dalej, ale to nie zmienia faktu, że wszyscy jesteśmy Jego dziećmi. I to, dlaczego niektórzy z nas mogą nie doświadczać tego i nie doświadczać Bożej miłości i nawet zaprzeczyć temu, jak to możliwe i w ogóle nie, niektórzy mówią, nie widzę Boga, nie czuję, nie ma. To jest całkiem zrozumiane, zrozumiałe i jest tak naprawdę wyjaśnione i Jezus to wyjaśnił. Ponieważ wróg pierwszą rzeczą, jaką zrobił, to oddzielił nas od naszej pierwszej rodziny, czyli od naszego ojca, od ojcostwa. Kiedy Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, stworzył dokładnie tak, jak my rodzimy dziecko, do relacji ze sobą. Nie po to, żeby po prostu sobie gdzieś y, jako pielgrzym bez świadomości, kim jest i jak tu się na tej ziemi pojawił, żył i został stracony i zjedzony przez dzikie zwierzęta, ale do relacji z żywym Bogiem. I widzimy to na pierwszych kartach Biblii. Radzę przeczytać, naprawdę to są ciekawe historie, te pierwsze rozdziały. I wcale nie jakieś trudne i niedługie.
I bardzo często rozmawiał z człowiekiem bezpośrednio, bezpośrednio, tak jak my tu się widzimy, bezpośrednio przychodził i do tej całej pięknej ziemi i ogrodu, który stworzył dla człowieka, dla swoich synów i dla swoich córek, przychodził i bezpośrednio pierwsi ludzie znali i widzieli Boga. Ale zrobił właśnie wróg taką jedną rzecz. Pomyślał sobie dobrze, że człowiek się pogubi, jak będzie oddzielony od swojego ojca. Więc go zwiodę i oddzielę od ojca. I tak uczynił. Sprawił, że człowiek wybrał swoje drogi, a nie te, które radził mu Bóg, i odszedł od niego. I to się nazywa grzechem. Nazywa się to, że my wybraliśmy własne drogi, wybraliśmy swoje życie, swoje sposoby działania, bardziej lub mniej trafne, bardziej lub mniej święte. I każdy, Jezus Chrystus powiedział, i w Biblii jest napisane, że każdy odszedł od Boga i na własną drogę zboczył. I Bóg jest święty, a my z tym swoim grzechem już nie przestaliśmy być święci. W związku z tym nie możemy się do Niego zbliżyć i dlatego nie odczuwamy Bożej miłości. I ludzie szukają. Ludzie szukają Boga. Każdy z nas kiedyś szukał. Każdy z nas wierzy podświadomie, że musi być ktoś. <laughs> Ale często nawet wierzymy, chodzimy do kościoła, a i tak dalej nie odczuwamy tak bardzo. Nie wiemy tego, co on o nas myśli, co mówi i to nic nie zmienia w naszym życiu, nawet jeśli wierzymy czasami. Dlatego, że ludzie próbują zwrócić się do Boga, stąd są filozofie, stąd niektórzy ludzie jak coś nawywijają w życiu, to potem nagle stają się dobrymi ludźmi. I nagle próbują charytatywnie, dobrymi uczynkami przykryć jednak to coś, co nam mówi, nie jestem w porządku. Tylko przed kim nie jestem w porządku? Co nam mówi, że nie jestem w porządku? To jest Boże D N A, które nas stworzyło do tego, żebyśmy byli szczęśliwi, błogosławieni, dobrzy, a nie źli. Ale to, co nam się wydarzyło, drogi, które wybraliśmy i to, że odeszliśmy od Boga, sprawia, że tak nie jest. I to nam mówi. Brakuje ci Boga z powrotem. Tęsk-, twój duch tęskni za relacją z twoim ojcem. Jesteś jak ten syn marnotrawny daleko, daleko i potrzebujesz znaleźć swojego ojca. I kiedy go znajdziesz, będziesz szczęśliwy. A kiedy go jeszcze zaprosisz do swojego życia, to on pokaże ci, że jest gotów odbudować i naprawić. Więc ludzie próbują, ale prawda jest taka, że napisane jest prawo takie duchowe, jest, że zapłatą za grzech jest śmierć, czyli wieczne oddzielenie od Boga.
Więc grzech przed Bogiem nie może być zakryty dobrym uczynkiem. On musi być zmazany. I cały Stary Testament pokazuje prawo zmazywania grzechów, takie zastępcze prawo, które sprawiało, że Bóg z powrotem mógł być blisko ludzi i oni go doświadczali. I uczyli się od Niego i On do nich mówił. Ale Bóg, wiedząc, że ludzie sobie nie poradzą, zrobił coś wyjątkowego dla ludzi. Posłał swojego Syna, którego imię wszyscy znają. Mogą, możemy wierzyć w Niego, możemy nie wierzyć, ale imię Jezusa jest znane. On swoje własne dziecko, tak jak każdy ma swoje dzieci, pokazał nam i dał dowód miłości, że On posłał na ziemię, aby to On coś wyjątkowego zrobił. Zrobił to, czego my nie jesteśmy w stanie zrobić. Człowiek nie jest w stanie zbawić się sam i zmazać grzechów sam. Mógł to tylko zrobić, musiała być złożona ofiara. Więc Jezus Chrystus jako Syn Boga zdecydował się złożyć ofiarę za nas. Więc kiedy On umierał na krzyżu, nie umierał za siebie, za swoje grzechy. On był święty i bez grzechu. On umarł za moje grzechy, za twoje, za twoje, za każdego z nas z osobna. I największą tajemnicą e, relacji z Bogiem i dotykania Boga, może ktoś wiedział lub nie, jest to, że nie wystarczy o tym wiedzieć. Potrzeba coś z tym zrobić. Każdy, kto sobie uświadomi, że to, że my nie dotykamy Boga i różne dziwne i złe rzeczy dzieją się w naszym życiu, rzeczy yy, złe, ponieważ diabeł przyszedł po to, żeby kraść, zaczynać, zarzynać i wytracać. I on będzie chciał przynosić złe rzeczy do naszego życia, również złe pragnienia, również złe myśli, ale te na, nawet na których, y, które nie są zależne od nas, typu choroby, czy przedwczesne śmierci, czy różne komplikacje, czy poróżnienia, czy takie piekło na ziemi, to jest jego robota. I każdy potrzebuje wiedzieć jedno, że jest tajemnica. Nie wystarczy wiedzieć, że Jezus Chrystus umarł za ciebie. Potrzebujesz sam powiedzieć mu: Jezu, ja ci za to po prostu dziękuję. Że ty stałeś się tą ofiarą i twoja ofiara jest wystarczająca, żeby zmazać mój grzech. Przyjmuję cię do swojego serca jako swojego Zbawiciela, jako swojego ambasadora, adwokata, który mnie wyciągnął z piekła, z ciemności, z oddzielenia od Boga i więzienia. Przyjmuję cię do swojego serca jako swojego Pana i Zbawiciela. Chcę wrócić do relacji z Ojcem. I kiedy my to czynimy szczerze, nasze grzechy są zmazywane i wracamy do... Nic nie dzieli nas już z Ojcem i każdy, kto tego doświadczył i zrobił to, zrozumiał, że wróciła Boża radość, nadzieja, że zostało nam dane drugie życie. I to jest e, Droga do tego, aby powrócić i stać się na nowo szczęśliwym i doświadczającym już Boga, dzieckiem Bożym, które ma za sobą już ciemną przeszłość. I napisane jest tak, patrzcie, tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi tym, którzy wierzą w imię Jego. To jest cała tajemnica. I kiedy Jezus przyszedł, każdy, kto przyjmie Jezusa i zaprosi Go do swojego życia, do swojego serca, a potem najlepiej do rodziny, aby budował ją, na nowo odzyskuje utraconą relację ze swoim Ojcem w niebie. I wszystko zaczyna się inaczej w życiu toczyć. I Jezus, kiedy przyszedł, pokazał nam to, jak należy to zrobić. I przeczytam może to. Jeszcze przeczytam jedną rzecz, kiedy apostoł Jan powiedział: patrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Bezpośrednio po każdym upadku, jakakolwiek przeszłość była za nami, my możemy wrócić do swojego Boga, przyjmując Jezusa jako Pana i Zbawiciela. Ale co, jak to się dzieje? Dochodzimy już do tego miejsca. W Ewangelii Mar- Mateusza, zanim Jezus umarł za nas, On pokazał nam drogę. Powiedział, że jest drogą, prawdą i życiem. I nikt nie przychodzi do Ojca tylko przez Niego. I tą drogę pokazał. Pokazał to doświadczenie. Wspaniała historia. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan, aby dać się ochrzcić przez Jana Chrzciciela. Wszyscy znamy postać Jana Chrzciciela na pewno. I wiemy, że on chrzcił w rzece Jordan, zanurzał ludzi na odpuszczenie grzechów. Dlatego, kiedy Jezus do niego przyszedł, Jan, wiedząc, że Jezus nie ma grzechu, mówi: nie, nie, to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a nie ty ode mnie. Ale Jezus odpowiedział mu: nie, nie, ty musisz mi teraz ustąpić, bo potrzebujemy wypełnić wszelką sprawiedliwość. Innymi słowy, potrzebujemy pokazać innym, jestem synem Boga i napisane jest o Jezusie, że Boga nikt nigdy nie widział, ale Jezus pokazał dokładnie, kim mamy być przed Ojcem i jak mamy żyć. I kiedy On dał się ochrzcić, napisane jest, że gdy Jezus wtedy ustąpił mu Jan Chrzciciel, uległ. Nie wiedział jeszcze, co za tym stoi i co się za chwilkę wydarzy, kiedy ochrzci Syna Bożego.
Nie wiedział, że wydarzy się coś, co jest dla nas na wieki wskazówką, jaka jest droga do Ojca. Jest napisane, a gdy Jezus został ochrzczony, wtedy wystąpił z wody i oto otworzyły się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, który zstąpił w postaci gołębicy i spoczął na nim. I oto rozległ się głos z nieba, ten jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem. Chrzest jest powrotem do bycia usynowionym bez żadnych przeszkód ze swoim Ojcem. Jest decyzją i jest tym momentem, w którym każdy grzech i każda przeszkoda między naszym Ojcem, Bogiem jest usuwana i czyni nam drogę wolną, abyśmy odbudowali wszystko. I Jezus również ją przeszedł, aby dać nam przykład i abyśmy my to zrobili. Abyśmy z powrotem zostali wyrwani z odmętów samotności, z odmętów braku celu i sensu i tożsamości na tej ziemi do swojej pierwotnej przynależności jako synowie swojego Boga. To oznacza chrzest. To oznacza chrzest. I kiedy my dzisiaj mamy ten chrzest w Dzień Dziecka, to on jest bardzo uroczysty, ponieważ Jezus cieszy się i wszyscy aniołowie w nim tak jest, z nim tak jest napisane, że kolejne dziecko Boże wraca do pełnego usynowienia i przybliża się i odbudowana jest ta zniszczona pierwsza relacja rodzinna, ja i Bóg. Każdy z nas i Bóg. I dziś to się wydarzy. Dlatego dzisiaj Antoni i Alicja chora niestety jest, zdecydowali się pójść tą drogą nie po jakieś korzyści i nie po to, żeby po prostu zrobić coś, czego się nie rozumie, ale po to, aby wydarzyła się bardzo ważna rzecz w ich życiu, jedna z najważniejszych, pierwszy krok do odbudowania tego, co zniszczył szatan, do zmazania każdego grzechu i do przywrócenia do bliskiej relacji z Bogiem. Więc i wierzę, że każdy, kto się decyduje chrzcić, robi to właśnie po to, aby stać się dzieckiem. Że to jest taki symbol, który mówi, chcę iść w ślady mojego ojca. Chcę się stać taki jak on. Chcę się od niego uczyć. Chcę mieć przy sobie go. Chcę mieć z nim bliską relację. Chcę żyć z nim i dla niego i chcę odnaleźć, kim on mnie stworzył. I chcę nim się stać. Chcę mieć jego D N A w sobie. Nie D N A szatana, ani tego świata złego. Chcę stać się godnym synem swojego ojca. To mówi chrzest.
I to się wydarza. I dlatego każdy potrzebuje świadomie to zrobić. Może mieć lat dwanaście, <laughs> ale może mieć lat trochę mniej. To jest kwestia tego, jak bardzo jest świadom tego, jaka walka jest i o co jest gra. I jak bardzo pokochał Boga, jak bardzo doświadczył Jezusa i jak bardzo rozumie, że kiedy wyjdzie stąd, każdy człowiek, kiedy Antoni wyjdzie stąd, my tego nie widzimy. Bo tak jak powiedziałam, osoby Ducha Świętego się nie widzi. I tak powiedział Jezus, nie widzicie Go, ale On jest w was i wśród was. I po tym Go poznacie. Kiedy człowiek wynurza się z chrztu, my tego nie widzimy, ale Duch Święty zstępuje na człowieka i czyni go podobnym do swojego pierwotnego Ojca. Możemy stać się nowymi ludźmi. I wierzę, że tak się stanie. Wierzę również, że wszystko, co złego chciał, czy w sposób ukryty, czy jawny, diabeł wkładać w serce Antoniego, czy w jego ducha, czy w każdego, kto się chce ochrzcić, jest napisane, że to zostaje i to zostanie, zostaje anulowane. I przeczytam tutaj, bo jest napisane, że o chrzcie, że rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, a ożywacie dla Boga w Chrystusie Jezusie. To się dzieje, kiedy jest chrzest. Niechże więc grzech nie króluje już więcej w waszym śmiertelnym ciele, poddając was pożądliwościom. I na, jest napisane, jeśli z nim umarliśmy, bo tak Jezus mówi o chrzcie, że to jest taka jakby śmierć starych rzeczy, starego człowieka, przeszłości, wierzymy, że również z nim żyć będziemy. Kto umarł, jest wyzwolony od grzechu.